Hej, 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 moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Kamal, a to jest 10. odcinek z naszej serii Zagrajmy w Resident Evil 4. Moi drodzy, witam się z wami w grze bezpośrednio, bo nie było żadnej cutscenki wstępnej. Zapłacą za twoją śmierć, obiecuję. No niestety, jak pamiętamy, Louis zmarł. Zabił go Sadler. A moi drodzy, generalnie nie wiem, czy widzicie. O, właśnie. Ale mamy tutaj Ashley. Także za chwilę tam jej pomożemy, ale na razie pozbierajmy sobie jeszcze rzeczy, tylko teraz tak się zastanawiam. Znaczy ja wiem, że generalnie muszę ją uwolnić najpierw. Tylko tak patrzę, gdzie my później będziemy musieli iść. No nie wiem, zobaczymy. Na razie mówię, pozbierajmy sobie rzeczy i za chwilę uwolnimy Ashley. No, jeny, zamknij się, kobieto. Na razie nie chcę jej uwalniać, bo odpali to pewien skrypt, którego na razie odpalać nie chcę. Dlatego właśnie najpierw sobie tutaj zbieram różne rzeczy. Jeny, Ashley, możesz się przymknąć? Ja wiem, że ty tam jesteś. Poczekaj chwilę, do cholery jasnej. Ja pierdzielę, ta kobieta jest tak niecierpliwa, no nie mogę, no. Daj mierzysz chwilę. Tu Louis zmarł w ogóle, a ty tam się drzesz. Dobra, idziemy jej pomóc. Dobra. Także moi drodzy, myślę, że tutaj wyposażymy się w tą naszą snajperkę. Kurde, cały czas mam tą wyrzutnię rakiet, szczerze mówiąc nie wiem, kiedy jej użyć. No na razie będziemy ją trzymać, bo to jest trochę potężna broń. Znaczy trochę, nawet bardzo bym powiedział. Czekajcie jeszcze, może ja sobie przeładuję wszystkie bronie, póki mam chwilę. Bo w sumie nigdy nie wiadomo, co mi tu wyskoczy na twarz. Dobra. Nie, granat błyskowy, Leon. Ty też nie ogarniasz, widzę życia, tak jak ja dzisiaj. <laughs> Dobra, karabinek. Co? What the fuck? No chyba sobie jaja robicie. Oh man! Naprawdę? Naprawdę trafiłem, znaczy nie trafiłem w Ashley, ale czemu gra uznała to, że ja trafiłem w nią? No bez jajec! Co za patola. No nie, no serio? <laughs> No nie mogę czasami z siebie, no ja pierdzielę. Przy mojej let's play to jest taka komedia. No dlaczego tak się stało? No fuck you, co za głupia gra. Ja pierdzielę, dobra. Zaraz, na spokojnie. O! Dostałem ten... Do min rzeczy. Znaczy w sensie amunicję do min. O, tak myślałem, że coś właśnie jest za tym obrazem. Jen, co to Ashley, zamknij ryj, bo już mnie denerwuje. <laughs> Sorry, ale już mnie denerwuje ta kobieta, naprawdę. Ja pierdzielę, czemu gra mi zaliczyła to jako... Aj, aj, aj. Po prostu nie mam pytań, co tu się wydarzyło. Dobra. Aha, bo ja teraz naboi do shotguna nie zebrałem, tylko ten, do min te pociski. Dobra. Okej, moi drodzy. Jak to teraz? Dobra. Przestań się drzeć! Goddammit. Dobra.
Talk about near-death experience.
Ashley, get out of there!
No i właśnie, moi drodzy, teraz musimy się zająć Ashley. Dobra. Ładnie. Dostał? Nie wiem, czy... Nie, nie zginął, kurde. Teraz zginął. Przeładujmy, póki mamy chwilę. Gdzie oni jeszcze są? To jest dobre pytanie. Nie wiem, miejmy celownik na Ashley w razie czego.
<laughs> The door's locked, I can't open it!
Oho. Dobra, uwaga. Co jest? Zostaw ją. Ja pitole, nie wiem, co tu się dzieje. Moment, panowie, za dużo was. Mam empty? O, bliet. Mamy problem.
No! Help!
Mhm, super, że ja tam nic nie widzę. Chyba się udało.
I got the key! I can get out!
Okej, Ashley wzięła klucz i powiedziała, że może się wydostać teraz stąd. Dobra. O właśnie, moi drodzy. I teraz, powiem wam, ten etap jest uznawany za jeden z najbardziej irytujących w całej grze. Z tego względu, że właśnie będziemy grać tutaj Ashley. Jest to dosyć dziwny zabieg ze strony twórców, muszę przyznać. Nie wiem, czemu to zrobili, szczerze mówiąc. Trochę to, nie wiem, mnie to osobiście bardzo zaskoczyło, kiedy po raz pierwszy w grze to zobaczyłem. No ale cóż, taka wola twórców, więc tak też będzie. A, moi drodzy, jeszcze tak tylko wam powiem, że mimo że ten rozdział również jest równie krótki co poprzedni, to przejdziemy sobie tylko jeden rozdział dzisiaj, bo następny z kolei rozdział 4.1 jest tak cholernie długi, że... O, jej, to jest problem też.
Allí están.
Następny, moi drodzy, rozdział jest tak długi, że... Kurde, ojej. Pamiętam, że jakoś się tych gości atakowało, tylko jak to się robiło? Tak to na pewno nie. No zarąbiście, że nie widzę pleców.
O, jest źle, jest źle. Nie wiem, gdzie on jest. Kurde, czekajcie, bo z tego co pamiętam. O właśnie. Pięknie. Przeczołgajmy się tu szybko. Dobra, właśnie pamiętam, że można było ich naparzać tymi lampami, także to jest dobre. Nie wiem, czy on się nie zjarał już cały przypadkiem. Oj, oj, nie zjarał się, oj, nie zjarał się! O kurde, kolejna korba. A Ashley szybko. Ja pierdzielę, ona to też ma takie ruchy. Dobra, najgorzej, że ja nie przejdę teraz tutaj. No bo i przejdę. Dobra, operuj mnie tą wajchą. Aż tą korbą. Ashley, szybciej trochę do cholery! Zabije mnie zaraz. Ja pierdzielę, to było na styk po prostu. Nie no, lipa, że ja ich nie widzę, to jest problem. Dobra, teraz go widzę na szczęście. O, i zginął, super. Wszyscy padli, nice. O kurde, dobra. Dawaj, Ashley, kręć, kręć, kręć korbą, a dobra. <laughs> Chciałem coś bardzo głupiego zaśpiewać, ale może sobie odpuszczę. A tu jeszcze w ogóle było przejście. Czekajcie. Bez kitu, nie musiałem otwierać tej bramy. O lol, to mnie zaskoczyli. A, tak się zastanawiam, czy ja coś tu w ogóle mam do zebrania? Mam jedynie roślinki, ale to chyba tyle. Nic więcej tutaj nie widzę. Dobra, to zwijajmy dalej. Nie będę może jakoś tutaj przeciągać zbytnio, bo chyba nic tu nie ma właśnie. Chyba że sekrecik w kominku, taka klasyka. Ale chyba jednak nie. Dobra, idziemy dalej. Okej, czerwona roślinka. I co my tu mamy dalej? Szczerze mówiąc, tego etapu aż tak dobrze nie pamiętam. Za cholerę mi się to nie podoba, powiem wam szczerze. Dobra, tu mamy Velvet Blue, super. Coś tu jeszcze leży może? Spinel. Fajnie, że możemy trochę rzeczy wartościowych pozbierać. O! Super. Szkoda, że Ashley strzelać nie umie. Znaczy nie ma czym. Aha, i tu mamy jakieś koło w środku, jakby coś tam można było chyba włożyć, tak to wygląda. Aha, i tu jest może sekretne przejście po drugiej stronie. Co my tu mamy? Pamiętnik... Jeny, kto to był Butler? Nie pamiętam. Dobra, nieważne. Wiedząc, że Sir Ramon Salazar nie miał rodziny, Lord Sadler musiał użyć swojej silnej wiary w Los Illuminados, żeby... Aha, przemówić jakby Sirowi Salazarowi do rozsądku, żeby...
Że co? Aha, żeby złamać pieczęć Las Plagas po raz kolejny przez jego przodków. Sir Salazar nigdy by nie zrobił takiej rzeczy. Chyba że byłby do tego wykorzystany w taki sposób, żeby nie skapnął się, że tak jest. Powinienem wyczuć jakby zły plan działania Lorda wcześniej. Czuję, że jestem częściowo za to wszystko odpowiedzialny. Nie mam pojęcia, co dokładnie Lord planuje, ale Sir Salazar został wykorzystany. Okej. Tak czy siak jest za późno. Sir Salazar już zainfekował Las Plagas w swoje ciało. Nie ma już odwrotu od plagi, która już dojrzała w jego ciele po prostu. Pasożyt plagi nie zginie, chyba że host umrze. W sensie host, ten gospodarz. Nie ma lekarstwa. Być może Sir Salazar nie był do końca jakby świadomy planu Lorda, ale ciężko stwierdzić. Niemniej jednak teraz już z tym nic nie zrobię. Służyłem rodzinie Salazar przez pokolenia. Jestem gotowy, żeby służyć do samego końca. Kurde, Butler to był chyba... Nie, to był ktoś typu Alfred w Batmanie, ale <laughs> za cholerę nie pamiętam, jak to się mówi po polsku, serio. Służący? Nie, służący chyba nie. Jakoś tak dziwnie brzmi. Na pewno nie. A nie wiem. Dobra, generalnie musimy chyba iść tutaj. O, czyli masz latarkę. Tego nie pamiętałem. Ja to mogę przepchać? Wait a minute. Bez kitu. Tyle starczy? Aha, mogę guzik nacisnąć. Wiecie co? Może na razie to zostawmy. O co tu w ogóle chodziło? Kolejna roślinka. Fajnie, że Ashley może trochę leczenia zebrać. O, tylko tak, ja tu inna... Aha, czyli muszę ten guzik chyba wcisnąć. Nie pamiętam, powiem szczerze, aż tak bardzo tego rozdziału. Dlatego też mogę się tu trochę gubić. Aha, what? A tu mogę przejść, dobra. Co my tu jeszcze mamy? Kolejny guzik. Teraz tu mogę przejść. Ale z kolei tam mi się zamknęło. To mi się trochę kojarzy z zagadkiem... Zagadkiem, Boże, co ja pieprzę? Z zagadką z remake'u drugiej części. Co my tu mamy? O, mamy jakiś tablet. Nie wiem w sumie, jak to się tłumaczy, szczerze mówiąc dokładnie. Zobaczmy. Tablet, czyli taki... Nie wiem, jak to powiedzieć, szczerze mówiąc. Taka tablica jakby po prostu? Chyba tablica. Aha, ma jakiś tam... Nie no, użyć tego nie użyję. Tu coś było do wzięcia, czy mi się wydaje? Nie, to był guzik tylko. Dobra, powiem wam, że tutaj to chyba właściwie tyle. Ewentualnie jeszcze sobie zerknę.
Bo nigdzie więcej już nie przejdę, prawda? Tam jest niby jakieś przejście. A mapa mi coś pokaże, jak tam? Tam jest skarb jakiś. O, a to by się przydało w sumie, czekajcie. No, tylko teraz pytanie. Tu mam guzik, dobra. To mi się nie otworzy. To pytanie, pod jakim guzikiem mi się tam to otworzy. Okej. No ale z kolei tu mi się zamknęło. No ale mogę przejść tędy po prostu. A nie, to... O, fucking, to mi nic nie da. Wait, what? Jak teraz to wcisnę? Mhm, no to wpadam w pętlę wtedy taką. O, nie podoba mi się to. Kurczę, może teraz nacisnąć tamten drugi guzik? No to wtedy zaś mi się to zamknie. Ej, fyty, o kij tu chodziło. Ale nie, mogę przejść. Dobra, mamy to. Okej, nieważne. O, pieniądze. Super. Tu jeszcze Velvet Blue. Oj, nie podoba mi się ta muzyka. Czy to jest to, o czym ja myślę? O kurde, jeśli tak, to ja nie chcę tu iść. No ale chyba nie mam wyjścia. No właśnie. No właśnie, to jest to. To jest niestety, kurde, to. Tutaj jest tak naprawdę taki mały... Nie wiem, takie nawiązanie można powiedzieć do tego, czym ta gra miała być jakby w trzeciej fazie swojego projektowania. Bo powiem wam, że cały Resident Evil 4 miał się właśnie rozgrywać w jednym zamku. O kurczę. Dobra. I teraz będziemy musieli jakoś te symbole poukładać. Tylko jak to się robiło? On się tak przesuwało. O kurczę. Moment, to musi być na dole. To musi być w ten sposób. O bliet. Moment. Pomieszałem. <laughs> No nie, no ja nie lubię takich zagadek. Moment. Dobra. Może przesuniemy to. Nie no, zaś źle. Ej. O! Matko, ta muzyka!
Czekajcie, bo zaś się chyba zgubiłem. Znaczy ja wiem, jak to ułożyć, ale problem w tym, żeby te kafelki tak doprowadzić. Tak jak ja chcę. To musi być tu, tu, tu. Fucken. No nie mogę, no. Moment. To musi być tutaj. O, coraz bliżej jestem. I co teraz? Aha, ja mogę też po dwa tak przesuwać. Ja pierniczę, czemu nikt mi tego nie powiedział wcześniej? No dobra. O. Więc zaraz się okaże, że ja robię wszystko totalnie źle pewnie, nie? To musi być chyba z drugiej strony w ogóle. Czy tutaj? Nie, z drugiej ewidentnie. To przesuńmy to do lewej. God damn it. O, jest. Dobra, i teraz, moi drodzy, musimy właśnie dołożyć ten ostatni fragment. No, mamy to. Dobra, teraz jeszcze sobie tylko zerknę, bo teraz tam mi się otworzyło przejście, jak rozumiem, tak? Okej, zobaczmy, czy czegoś może jeszcze tutaj nie ma ewentualnie. Dobra, złota bransoleta, super. O właśnie, tu będziemy musieli coś wziąć. Ale jeszcze pootwieramy sobie szafki. O matko, ja nie chcę tego brać, bo z tego co pamiętam będą tu siwe dymy, naprawdę. O, no właśnie, to jest insygnia rodziny Salazara. I tutaj mamy jeszcze ornament węża. No właśnie się zaczyna. God damn it! Mamy lipę! Dobra, spadamy. Ładnie wyrolowani. Do góry, do góry, do góry, do góry. Okej. Dobra, i teraz właśnie będzie trzeba unikać tych rycerzy. Dobra.
Okej, żyjemy. Nie najgorzej poszło. No, tylko tam już kolejni są w pogotowiu, kurczę. Dobra, na szczęście oni się od razu rozpadają. A to jest też właśnie nawiązanie do tego, moi drodzy, jak pierwotnie miał wyglądać Resident Evil 4. Znaczy nie pierwotnie, tylko w tej jego trzeciej wersji. Dobra. A, to idziemy tędy. Ja pitole. Ten rozdział zawsze naprawdę był dla mnie taki... Nie wiem, dziwny był. Dobra. Teraz możemy kręcić. No i okej, mamy jakieś przejście na górę, także chodźmy. Mam nadzieję, że niczego nie ominąłem. Dobra. A, nie powiedziałem wam w ogóle ciekawostki jednej o tej grze. Jak, moi drodzy, Ashley wspina się po drabinie i Leon stoi na dole i patrzy się na nią, no to wiadomo, że zagląda jej pod spódnicę. I wtedy Ashley się bardzo denerwuje. <laughs> Może jak będę mieć okazję, to wam to pokażę. Ale na razie niestety takiej okazji nie ma. Dobra, i my musimy generalnie przejść tam. Coś tu jest? Chyba nie. Dobra, jest przejście. Okej, udało nam się odblokować.
Leon!
Ashley! You did good.
I'm sorry if I was...
Oh, don't worry about it. Come on, let's move on.
I to, moi drodzy, właśnie rozdział się kończy. No trzeba przyznać, że jest króciutki, ale następnego rozdziału w tym odcinku rozgrywać nie będę, ponieważ wierzcie mi, że następny rozdział jest cholernie długi. On trwa chyba, no godzinę trwa na pewno, więc następny odcinek, jaki dostaniecie z Residenta, będzie bardzo, bardzo długi. Myślę, że ponad godzinę nawet może potrwać. Także, moi drodzy, mówię, będziemy sobie kończyć. Hit ratio, no to wiadomo, że trochę mi podrosło, no bo ciężko by było nie trafić lampą, prawda, w typa z auto-aimingiem. 11 zabiłem przeciwników, raz zginąłem, ale ta śmierć to wiecie, to jest to, że ja przypadkowo Ashley zabiłem, tak naprawdę nie zginąłem ani razu. Dobra, także moi drodzy, powiem wam tak, zostały nam jeszcze takie dwa duże rozdziały w grze, czwarty i piąty. I tam to się będzie działo. <laughs> Ale dobra, to będziemy sobie już kończyć. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz. No i zobaczymy się właśnie, nie wiem, jutro albo... A może dzisiaj jeszcze? Zobaczymy. W kolejnym odcinku z Resident Evil 4. Na razie.